Jednym z wielu urządzeń, które prezentujemy na naszym stoisku, jest separator wykorzystujący bliską podczerwień. Model ten nazywa się Unisort. Jest to urządzenie, które przede wszystkim dedykowane jest dla branży komunalnej do sortowania tworzyw, natomiast jego największą zaletą i jednocześnie nowością w tej chwili jest zastosowana spektralna kamera, która gwarantuje jednoczesne skanowanie całej szerokości przenośnika, co przekłada się na skuteczność w detekcji i sortowaniu, jak również kolejną nowością, które, które to urządzenie posiada, jest fakt, że coraz bardziej zbliżamy się do możliwości sortowania ciemnych elementów, które zawsze były problematyczne, gdyż kolor ciemny, czarny pochłaniał bliską podczerwień, przez co te elementy były trudne do identyfikacji. Także jesteśmy coraz bliżej i w zasadzie blisko czarnego jesteśmy w stanie już sortować. Przede wszystkim są to tworzywa sztuczne, jak polietylen, polipropylen, P E T, tetrapak, ale także papier, drewno, tekstylia. Kolejnym urządzeniem, które prezentujemy na naszym stoisku, to jest separator elektrostatyczny firmy Hamos z Niemiec. Jest to model laboratoryjny. Prezentujemy go dlatego, ponieważ jest tutaj możliwość zobaczenia, jak pracuje to urządzenie, jaka jest zasada działania. Natomiast standardowe modele, które są sprzedawane do klientów produkcyjne, ze względów bezpieczeństwa są tak zabudowane, że niestety nie widać, jak, jak odbywa się proces i takie urządzenie byłoby mało ciekawe dla, dla klientów na, na targach Poleko. Urządzenie wykorzystuje to pole elektrostatyczne, dzięki czemu jesteśmy w stanie oddzielać elementy przewodzące od nieprzewodzących, czyli na przykład oczyszczanie granulatu tworzywa sztucznego z drobnych elementów metalicznych. Jest to często wykorzystywane na przykład przy przerobie kabli, gdzie mimo wszystko w tym oddzielonym tworzywie zostaje nam jeszcze odrobina miedzi, to jest jeden do dwóch procent i w tej postaci granulat taki z miedzią jest trudny do dalszego przerobu, gdyż jest to zanieczyszczenie, natomiast to urządzenie pozwala wydzielić te jeden do dwóch procent miedzi.